Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Bartosz, a to jest gra The Elder Scrolls Online. W skrócie teso albo eso, także moi drodzy, będziemy się tym skrótem posługiwali podczas gry. Ja tutaj utworzyłem już swoją postać, którą planuję właśnie wczytywać. Jest to High Elf Sorcerer. Ja tutaj już poustawiałem sobie te wszystkie bady i te rzeczy w twarze, włosy i w ogóle, żebyście nie musieli tego wszystkiego oglądać. No i zobaczymy sobie, jak wygląda gra po odpaleniu, czyli po wciśnięciu tego magicznego guzika Create. Jeżeli chodzi o rasy i klasy, to e, polecam wam zapoznać się z moim poprzednim filmem dotyczącym właśnie tego, e, jeżeli was to interesuje. A my tymczasem już rozpoczynamy sobie grę. Okej. <clears throat> Ekran wczytywania tutaj będzie nas czekał, mam nadzieję, że niedługo, ale jeżeli tak, to oczywiście zrobię wam tutaj pauzę. Jednakże wolałbym... Okej, widzę, że już tutaj jesteśmy w grze. Search the cell.
Feel.
Okej, widzę, że już można się poruszać. Można też oddalać kamerę. No wygląda to tak jak typowy Skyrim, <laughs> że tak powiem. Nie oszukujmy się. Dobrze. Przeszukajmy sobie tutaj tą komnatę. Czy ja mogę tutaj kogoś już jakieś sobie rzeczy kroić? Chyba nie. Widzimy, jest tutaj...
Slowly now. You've been through.
What's happening?
Like you, I am a prisoner in this place. Yet so much more.
Oczywiście, jeżeli chcecie to wszystko czytać i was to interesuje, to zapauzowujcie sobie.
I am the past and the future, both. I am despair and hope.
Ja tutaj będę przeskakiwał te czaty, ponieważ wiem, że jest to tutorial na początku.
The tapestry we weave is a complex. You cannot hope to see its pattern. You must rescue me, and I, in turn, must rescue you.
Okej. Super, leave the cell. Eee, myślę, że możemy tutaj już sobie otworzyć.
You there! We are escaping. Let me open your door. That's it.
Super, świetnie.
Quickly. You must escape before the guards return. Everyone, quickly.
Hold shift to sprint.
Quickly, follow Urdacine.
Ok, czyli zostaliśmy tutaj w jakiś sposób uwolnieni z resztą więźniów.
There are weapons in the forge beyond these cells. Arm yourself.
Ok, arm yourself. Choose and equip weapon. Um, dobrze, gdzie tutaj... Ach, tam coś jest. Czy ja to minąłem?
Jak widzicie, tam na samym środeczku mamy taki jak zwykle Seldor, ten znany z, ze Skyrima trójkąt. Także ja tutaj będę sobie tym trójkątem podążał i jak widzicie, już znalazłem odpowiednio
Something to defend yourself from the rocks.
bow, sword, two-hand restoration staff, a twin axe, bow, frost staff, two-hand mace.
Don't be pleased. They have no prisoners to harm.
Wygląda na to, że musimy wziąć frost staffa. I to inventory. Move over an item to see the item's properties. Press E to equip uh, in the other actions. Alt to exit. Ok, moi drodzy, myślę, że już powoli możemy sobie tutaj... Czy ja wziąłem w końcu ten, ten coś? Nie wziąłem. Ok, teraz dopiero chyba wziąłem. Tak. I mogę sobie go przerzucić tutaj. W ten sposób teraz będziemy się ubierać. You have equipped a weapon, basic moves, press to execute light attack, hold to heavy attack, defensive posture and block incoming attacks, advanced technique, approach and use um, double click to interrupt enemies that are attempting the special attack. Ok, myślę, że tutaj nic więcej nam na razie nie jest potrzebne. Zaraz będziemy pewnie może mieli możliwość jakichś czarów ewentualnych. Taką mam przynajmniej nadzieję.
Strike it
Use to attack. A, widzicie, niestety. Aha, no tak.
Do not slow the vestige. With the passing of time, any indecision becomes decisive.
R to take all. Super. E, zapomniałem, że Frost Staff będzie atakował chyba na odległość. Zwróćcie uwagę. On mi umożliwia już jakieś tam podstawowe czary. Ale na razie musimy się stąd wydostać, ponieważ z tego co rozumiem jesteśmy więźniami i zostaliśmy w jakiś tam sposób uwolnieni i podejrzewam, że ci wszyscy ludzie, którzy...
Another enemy blocks the path ahead. Dispatch it quickly.
Uh, approach to use... Aha, takie odepchnięcie, spoko. Może być. Może być. Coś tutaj się zaświeciłem aż cały.
I heard fighting.
Level up, świetnie. E, pogadajmy sobie, witam cię.
You got more meat on your Bones than most of these poor bastards.
Okay, I hope you say, who are you?
I see you found yourself. Good. A fellow prisoner.
The follow prisoner, okay.
The name's Lyris. What? Who told you to find me?
Okay.
The Prophet. He spoke to you?
The prophet, wow.
What did he say? Ha.
Okay.
That sounds like the Prophet, all right.
Okay, I can see here.
He's break him out, of course.
I will help you.
Keep a weapon ready and stay sharp.
I have so many questions.
I'm sure you do.
What is prophet?
He's a strange one. You're obviously not.
What is the place?
I don't know.
I tak dalej. To jest mniej więcej taka sama zasada jak podczas gry w Skyrim, tak?
Once we, we need to make our... It won't be easy. A man named It means you're asleep. I wasn't sacrificed. We need to make our way through the ash.
Także tutaj goodbye. C to open character menu, A to confirm points. OK, Alt. My jesteśmy tutaj magiem, także na pewno będę chciał sobie Magicę, um, Magicę maksować. Title, no title na razie, Citizen. Ok, widzę, że to wygląda dosyć ciekawie. There are many different ways to customize your character combat style. Browse the different skill lines, mouse uh, over abilities to learn what they do. Click plus to purchase an ability. Ok, zobaczmy. Active abilities. Te są poblokowane. Dark Magic rank cztery, rank dwadzieścia, rank trzydzieści, rank czterdzieści dwa. E, tutaj mamy jakieś pasywy. ósmy, czternasty, dwudziesty drugi, trzydziesty dziewiąty. Ja teraz powoli przelecę nad tym wszystkim, żebyście mogli sobie zapauzowywać i czytać to wszystko. Negate Magic, moi drodzy, Crystal Shard, Encase, Rune Prison, Dark Exchange, Daedric Mines i teraz mamy Unholy Knowledge, Blood Magic, Persistence, Exploitation i jeszcze Daedric Summoning, Summon Storm Atronach, Unstable Familiar, Daedric Curse, Summon Winged Twilight, Bound Armor, Conjured Ward, Rebate, Power Stone, Daedric Protection, Expert Summoner i Storm Calling, czyli Overload, Mage's Fury, Lightning Form, Lightning Splash, Surge, Bolt Escape, Capacitor, Energized, Disintegrate i Expert Mage. E, moi drodzy, i tutaj mamy jeszcze do wyboru Weapons, Dual Bows, Dual Wield Destruction Staff, Restoration Staff, e, Armor, Light Armor, Medium, Heavy, Racials, High Elf Skills, e, moi drodzy, Crafting jeszcze możemy sobie rozwinąć. Jest tutaj tego mnóstwo, normalnie mnóstwo. E, deals trzysta trzydzieści osiem magic damage to enemy and knocks down for two seconds. A to deals ten shock damage, explodes for additional thirty shock damage, falls below twenty explosion deals, ok. E, pójdę sobie na razie w Dark Magic, zobaczę, czy mi się to tutaj um, podoba. Press jeden to use the ability. Super, świetnie, cieszę się niezmiernie. E, press jeden to use the ability.
Okej. Zaraz będziemy prawdopodobnie mogli sobie tutaj tych skilli poużywać. Zobaczymy, jak to wygląda. <clears throat> Myślę, że ten pierwszy odcinek sobie...
The Ashen Mines are dangerous, but they aren't as heavily patrolled as the other routes out of the... These tunnels will eventually take us to the Towers of Eyes. That's where we'll find...
Okej. Subcio. Cieszę się.
Lilith Titanborn is a mighty and noble warrior. Trust in her.
Da się skakać, da się skakać. Świetnie. E, tutaj widzę już jakiegoś kogoś. Reach the Towers. Ciekaw jestem, czy już tutaj się pojawiają gracze początkowi. E, przyspieszmy sobie troszeczkę to bieganie.
Courage, Vestige. Confidence is a beast that grows two heads for each that is cut off.
Tak, to są już gracze, moi, moi drodzy. To jest Mszczuja, Soul Shriven to może nie.
Do not lose heart, Vestige.
Ale Purlar to już jest też gracz. Także jak widzicie, już tutaj mamy do czynienia z innymi graczami, e, którzy w jakiś tam sposób sobie też odkrywają tą grę.
Close eye.
Może nawet nie zdają sobie sprawy z tego, że ich nagrywamy. E, także tutaj...
We made it.
Ok, you made it. E, press Control to sneak.
Come. The Sentinels are at the top of the magical construct. I've no idea.
How can we destroy? Let's go. Sneak. Hopsa, hopsa, hopsa. Możemy się także skradać. O, może tutaj e, sobie zobaczymy, jak ta jedyneczka działa. Dark Magic Increased to dwa, moi drodzy. Już za pierwszym strzałem. Świetnie. E, Destroy a Kolhar Sentinel. Czy ja tu będę się skradał jak e, taka pusia? Chyba nie. Będziemy tutaj się próbowali e, jak najwięcej naparzać, żeby sobie e, próbować oczywiście. O, coś tutaj mnie już zaatakowało. Czy to są również do zaatakowania jacyś przeciwnicy? Nie. Destroy, okej. Biegnijmy sobie może za tą strzałką. Zobaczymy, dokąd ona nas doprowadzi, ta strzałeczka. Gdzieś tutaj nas prowadzi. Nie widzę tutaj możliwości przejścia żadnego. Nie widzę też żadnej mapy. Szkoda bardzo. Okej, teraz widzę dopiero. Widzimy, tutaj mamy jakichś graczy, którzy grają archerami i przeróżnymi takimi. Pyk, pyk, pyk. I już mamy goldzik. Świetnie, zaraz umrę. Coś tak czuję. Tu nie można wejść, ale fajnie się życie regeneruje. Bardzo, bardzo szybciutko się życie regeneruje. Zwróćcie uwagę. Staminka troszeczkę wolniej, ale to nic. Mam nadzieję, że ta kamerka, co ją mamy, Destroy above. Tam mamy jeszcze coś. Chyba tutaj trzeba wbiec, tam gdzie te łyse kolesie sobie stały. Zobaczmy, jak to wygląda. O, tutaj ktoś gra sobie kaitem. To niech on sobie tutaj nim gra.
Zwróćcie uwagę, ile tutaj jest tych łysolków. Ciekawe, jakie oni mają tutaj za, za zadanko. Nie, to także nie tutaj. Zwróćcie uwagę, to musi być gdzie indziej. I hopsa! Takie tutaj, kurczę, czary mary. A widzicie, bo te atronachy wybuchają po tym, po zabiciu.
The sentinels are connected. If we destroy one...
Dobrze, cieszę się. Destroy a Cold Harbor Sentinel. Prawdopodobnie ona mówiła o tym, tylko że ja oczywiście nie słuchałem. Także będzie problem, żeby się dowiedzieć, o co chodzi na samym początku. Ale myślę, że jak tutaj będziemy podążać za e, po prostu za grupą, to może to coś, coś da. Tutaj może trzeba wbiec, zobaczmy. Nie, widzę, że tutaj nie ma możliwości wejścia. Przecież wszyscy tu kurczę biegną, a ja coś nie bardzo biegnę. Dobrze, ewidentnie to jest gdzieś tutaj na mapie. A, dobra, już widzę, już widzę. To jest gdzieś wysoko. Trzeba prawdopodobnie przebiec przez tę podejrzaną bramę. Gdzieś tam się udać. Jak widzicie, ja tutaj e, muszę się ogarnąć lepiej. Tak, teraz biegniemy już porządnie. Nie widzę tutaj też nic do podnoszenia. E, za to widzę sporą ilość graczy. Okej, myślę, że to jest właśnie to, co trzeba zniszczyć. No tak podeszła i sobie pyknęła. Nie przypominało wam to oka e, z Saurona?
Quickly! While he's blinded, the Prophet's enclosure isn't far.
Goodbye, dobra, let's go. Ledwo przybiegliśmy już, let's go. Już tutaj, kurczę, nie można nawet sobie postać chwilę dłużej.
The god of brutality knows of your escape. Hurry!
Harry. Okej, tutaj mnie chyba coś bije. Tutaj w te pędy. Zobaczmy, ile ten pierwszy skill e, zada obrażeń. Na śmierć zabija. Świetnie. E, tam jeszcze coś jest. Reach the Prophet's Cell. Ok. Czyli teraz tutaj mamy podążać. Above. E, fajnie, że to podpowiada, czy to jest wyżej, czy nie.
Herman The door's warded. We'll never get in this way.
Ok, pogadajmy.
Damn it.
Who's the Cadwell?
Destroying his Cadwell is the oldest of the Soul Shriven. Cadwell sees things as he wishes them to be.
Let's find this Cadwell. Ok, talk to Cadwell. Where are you? Tam. Talk to Cadwell. O, jak najeżdżam na ten trójkącik prosto, to mi pokazuje nazwę questa. Bardzo fajne.
The middle of the night.
Okay, talk. You must be Cadwell.
Hello, what's this?
We are trying to get inside.
Sir Cadwell, yes, indeed, a pleasure.
The door is sealed. How do we get through all of that?
Oh, dear, oh, dear, well, that is rather cautiously.
Thanks.
Follow the best of luck.
Tell me about yourself, Sir Cadwell.
Do check in. Well, it's not my... Oh, ah, lyric.
What about?
An imperial... I haven't actually given him much.
Goodbye, dobra. Enter the Undercroft. I teraz prawdopodobnie będziemy już wchodzić tam, co wszyscy wbiegali. E, tylko gdzie to będzie? Zobaczmy. Tak, trzeba po, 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 po prostu biec sobie tą rzeczką. Tylko w międzyczasie oczywiście będzie trzeba pokonać te atronachy. Ach, oj, kurczę, zapomniałem, że on wybucha. No ale to nic. Tutaj na początku, jak jest tutorial, to prawdopodobnie nie jest tak łatwo zginąć. Trzeba się pewnie sporo natrudzić. Okej, wygląda na to, że musimy podążać właśnie w to miejsce. Undercroft Open. Nie chciałem z tobą gadać.
Cadwell seems to think this Undercroft.
Dobra, chciałem tutaj wejść. Moi drodzy, myślę, że jeżeli zrobimy sobie ten pierwszy odcinek taki dwudziestominutowy, to będzie najbardziej optymalnie. A pan do czego? Mhm. Okej, widzę, że tutaj jakieś szkielety nam będą przeszkadzały. O, jest nasza pierwsza skrzynia, tylko że jest empty. Okej. Tam widzę przeciwnika. Może się uda go zaczarować. I świetnie, bardzo się cieszę. Tu mamy jeszcze jedną skrzyneczkę. Zobaczmy, co jest w środku. Zawijamy oczywiście wszystko, jak to zazwyczaj w Skyrimie się robiło. Czyli plądrujemy tutaj wszystkie możliwe rzeczy. Gdzie może być ta cela? Zobaczmy. A, widzicie, tu jest mapa? Jest mapa tego miejsca. Okej. Tu jest dosyć ciasno, ale wygląda na to, że to nie jest tutaj. Gdzie to może być? Gdzie to może być? Tutaj mamy jakieś skrzynie, tu też. O, tu jest jakaś skrzynia niesplądrowana jeszcze przez graczy. Forgotten Maple Ice Staff. Zobaczmy, czy jest lepsza. Um, damage dziewięć, level jeden, value siedem. I Forgotten Iron Sword. Sword, sword, chyba tak to się czyta. Hmm, dobrze, lećmy sobie. Gdzie tutaj może być Ta, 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 ta komnata, której ja poszukuję. Czy ona jest jakoś zaznaczona? Tutaj jest. Zwróćcie uwagę, ja biegnę w ogóle nie totalnie nie w tą stronę. Aha, tu mi pokazuje fajnie mapka. Ja oczywiście jestem zaślepiony wręcz wszystkim innym, co mnie otacza. Będziemy sobie tak po prostu biegać po mapie. O, patrzcie, on jest tutaj naszym przeciwnikiem. No proszę, już jesteś martwy. Krystal coś tam na drugi rang żeśmy wbili. Dobrze, te kolce mi tu już nie grożą. Te również. Patrzcie, byliśmy tak bliziutko, a jednak tak daleko. Dobra, lekki spamik. Pyk, jest super. Czy można się tędy jakoś tutaj wdrapać, przedostać? Mhm. Wyczuwam gdzieś tą komnatę. Tam jest już znaleziona. O, to po takiej fajnej drabinie się wchodzi. Tutaj oczywiście wszystkie skrzynie już są splądrowane. Podejrzewam, że e, wszyscy gracze dzielą między sobą mapę i musimy tutaj...
The Prophet's cage should be just ahead. Quickly now, we haven't much time.
Dobrze, dobrze, quickly, quickly. Nie da się nawet porozglądać. Zwróćcie uwagę, jak to fajnie wygląda. Gra naprawdę robi mega wrażenie pod względem graficznym. Jeszcze jest online na dodatek, także tutaj może mieć spore wymagania. Dobrze, talk to Lyris. What do you mean?
All right. The good news, I probably should have mentioned this before, but I've never really rehearsed a lot.
Don't do this. I will keep him safe. I understand. Good luck.
There are magical locking devices.
Disabled North, coś tam. No to disablijmy go. I myślę, że po tym questie zrobimy sobie już przerwę. Ok. Disablnięte. Pora na tamten drugi. E, coś nie wiem nawet, co to jest tak naprawdę. Wygląda fajnie. Ok. I teraz musimy do niej wrócić. To są takie podstawowe questy.
I give myself that the Prophet might be free!
Dobrze, obserwujmy, skoro ona tutaj tego chce. Mam nadzieję, że nie będziemy z nią walczyć, bo tutaj w Skyrimie często były takie questy, gdzie komuś pomagaliśmy, później on się obracał przeciwko nam. No i to by było na tyle. No już mamy możliwość. Can we find a way to take her with us?
Thank the Divines you are safe. There is that I wish that were possible.
Vestige?
That is the name I have given you.
Why does Lyris call your prophet Anhur?
You are but a trace. That is why I've come to be.
Alright, stay close then.
The anchors are Daedric machines.
Enter the Anhur Mourning. E, dobrze, zobaczmy, jak to wygląda. Tak, to jest po drugiej stronie komnaty.
I tutaj ten profet prawdopodobnie za nami już tutaj sobie podąża. On gdzieś tu wpadł, ale już jest z nami z powrotem. Okej, jeszcze tutaj przejdziemy sobie tylko... Jak widzicie, to jest bardzo ciężko zakończyć odcinek, ponieważ sam jestem bardzo ciekaw, co będzie dalej, ale myślę, że w tym momencie już sobie zakończymy. Moi drodzy, mam nadzieję, że do tej pory Elder Scrolls Online wam się podoba. Mi bardzo, bardzo się podoba, także ja kontynuuję sobie roz-, rozgrywkę, a was zapraszam do drugiego odcinka. Także widzimy się już w tamtym materiale, a tymczasem oczywiście mm, proszę was o komentarze i ocenę, żebyście się wypowiedzieli, jak gra wam się podoba, czy będzie warta swojej ceny i co myślicie o becie. Także tutaj oczywiście taki feedback, żebyście mi dali. No i to było na tyle w tym odcinku. Widzimy się w kolejnym. Pozdrawiam was bardzo serdecznie i do zobaczenia.